Jak wybrać drzwi tarasowe do domu energooszczędnego? Zastanawiasz się, jak nie popełnić błędu przy wyborze. Zacznijmy więc od wymagań, jakie musi spełnić dom energooszczędny. O, spokojnie. Najważniejsze jest niskie zapotrzebowanie na energię. Od 2021 roku każdy metr kwadratowy powierzchni budynku nie będzie mógł przekroczyć 70 kWh zużycia energii cieplnej na rok. I tu ważne zadanie dla okien i drzwi, które muszą jak najlepiej izolować. Dobre drzwi tarasowe muszą mieć niewielką wartość współczynnika U. Im będzie niższa, tym będą cieplejsze. Od 2021 roku okno energooszczędne nie będzie mogło mieć U wyższego niż 0,9. Myśląc przyszłościowo, warto wybrać drzwi tarasowe w systemie VEKAMOTION 82, wyposażone w szybę o współczynniku przenikania 0,5 i ciepłą ramkę międzyszybową, osiągną doskonały współczynnik UW równy 0,78.